Cześć moi drodzy, przychodzę do Was z szybciutkim podsumowaniem maja. Ja jestem teraz na wyjeździe u moich rodziców. Przyjechaliśmy na ten dłuższy weekend tutaj, mieliśmy komunię i tak dalej, a że jest jeszcze Boże Ciało, to stwierdziliśmy, że zostaniemy. Więc yy, mam tylko dwie książki <laughs> przy sobie, które przeczytałam w maju. Ale dobra, lecimy od, od początku. Podzielę się z Wami, co czytałam i jaką mam opinię na temat tych książek. Ok, jedziemy od, od pierwszej książki, czyli Demon i mroczna toń. Ja się na temat tej książki już wypowiadałam, robiłam recenzję, e, robiłam też oddzielny post na Instagramie. I co ja mogę powiedzieć? No ta książka, ta książka mnie porwała ze sobą swoją treścią, swoim stylem pisania, rozwiązaniem całej akcji, bo pomimo tego, że było oczywiste większość rzeczy w tej zagadce, to jednak końcówka książki bardzo nieoczywista i uważam, że dla każdego czytelnika bardzo przystępna. To ja, Anielica, połączę też od razu z Ja potępiona i z Ja ocalona. Też jest film na kanale o tych książkach. I ja akurat bardzo lubię te pozycje, bardzo fajnie się je czyta, lekko. Ja jeszcze słuchałam w audio, jeszcze, jeszcze raz się powtórzę, że czytała Anna Szawiel i jest to super lektorka. Polecam wszystkie książki, które ona czyta, bo naprawdę jest to rozrywka po prostu. Oki. To dalej, Dywan z wkładką Marty Kisiel. I to jest też komedia, to jest też, <laughs> to jest komedia kryminalna, też polskiej, też chodziło mi, że też polska autorka. I Dywan z wkładką dał nam to, czego oczekuje się od komedii kryminalnej, czyli rozwiązanie zagadki i jakby sama w sobie zagadka jest bardzo mało ważna, jest, to jest tak mało istotna część, że ja w ogóle na to nie zwracałam uwagi. Ja zwracałam uwagę na prześwietny humor autorki, dużo, dużo fajnych zwrotów, żartów, tekstów. Naprawdę polecam, żeby się rozerwać. Jakoś bardzo dużo takich e, odrywających książek przeczytałam w tym miesiącu. Okej, co mamy dalej? Strasznie w ogóle, jak zobaczyłam, że ja Demona czytałam w tym miesiącu, to mam takie, co to było w tym miesiącu? Ten miesiąc tak mi minął, e, dlatego że wystartowałam też z Instagram, wystartowałam z kanałem i dla mnie no maj trwał wieczność, naprawdę.
Następne w kolejności jest Nie kochaj mnie, czyli Iskra Bogów, tom pierwszy. Też już na temat wszystkich książek się właściwie wypowiadałam w moich reading vlogach. Dlatego teraz no pokrótce. Iskra Bogów jest to młodzieżówka. Troszeczkę wątek miłosny w stylu Zmierzchu. Mamy miłość między Bogiem greckim Prometeuszem a ziemianką. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna, przyjemna lektura. Szybko się czytało. Chcę przeczytać drugi tom. No, tutaj nie ma więcej nic do opowiedzenia. Naprawdę bardzo polecam. Dalej, przepraszam, ja mam tutaj ściągawkę <laughs> w telefonie u męża. Dalej mamy Blackout. Blackout jest to jedna z tych, z tych powieści, która wymusza w czytelniku troszeczkę mm, uruchomienia swojej wyobraźni, e, swoich myśli, co by było gdyby. I też szczerze powiem, że we mnie uruchomiła troszeczkę e, nawet takie samo uświadomienie, że no, ja bym nie pomyślała, które rzeczy bez prądu by tak naprawdę przestały działać, jaka to by była tragedia, jaka to na przykład była śmierć dla ilu zwierząt, bo o ile człowiek jest w stanie sobie na przykład poradzić, to zwierzęta hodowlane już średnio, na przykład, nie wiem, jak ktoś ma setki krów, które są dojone i, i miały być wydojone ręcznie, no to niestety, ale no po prostu e, mają już te krowy przeznaczone do produkcji mleka e, taką potrzebę wydojenia, że człowiek jeden nie, by, nie byłby w stanie obrobić ich wszystkich i niestety by się stało nieszczęście. E, tak samo noworodki w szpitalach, które są w inkubatorach, wcześniaki, no po prostu miejscami serce mi się krajało, e, jakie nieszczęścia e, towarzyszyły tej książce. Dlatego no troszeczkę, powiem szczerze, poruszyło, poruszyło to też moją samoświadomość, co, co by było gdyby. Także no myślę, że, że ta książka na to chce zwrócić uwagę i też wątek, który tam jest, przygoda tych głównych bohaterów jest już troszeczkę mniej istotna, bardziej istotne jest te tło. Następną pozycją jest Silva Rerum Kristiny Sabaliauskaite. Przepraszam, ale <laughs> to nazwisko hmm, chyba pierwszy raz ośmieliłam się je wymienić. Ja wiem, że to jest... <laughs> Ja wiem, że ja na przykład mam problem, jak ktoś do mnie dzwoni na przykład z banku, a jest, przepraszam, czy rozmawiam z Paulą I zanim wymówią, to już mam takie, serio, trzeba było najpierw przeczytać, a potem <laughs> zadzwonić i powiedzieć, no ale no niestety, no skrzywdziłam autorkę tak samo, <laughs> jak ja nie lubię, jak ktoś krzywdzi moje nazwisko. Ale y, przechodząc już do książki, jest to pierwsza część z cyklu, jest chyba, są chyba cztery części i szczerze powiem, że ten cykl naprawdę mnie porwał i cała ta otoczka tego realizmu magicznego, tego jak to wszystko jest, jest tam opisane, jakie tam w ogóle zabiegi stylistyczne proponuje nam autorka, jak ona przeskakuje z, z, jakby z jednej postaci na drugą, no to po prostu no magia, dzieje, dzieje się naprawdę magia i nawet właśnie sama Olga Tokarczuk poleca tę książkę, jest jej rekomendacja na okładce, co też ja zobaczyłam już w trakcie pisania, ale mi, w trakcie czytania, ale ja dopiero jakby, ale mi od początku podobała się ta książka i, i od i jakby po piętnastu procentach, stanęłam najpierw na piętnastu procentach, a potem jak zaczęłam ją czytać dalej, to miałam takie, kurczę, czemu ja tego wcześniej, jakby czemu ja wcześniej stanęłam na tej książce. Trudno, moja wina. Także będę sięgać po, po kolejne części i też Was zachęcam, żeby czytać, bo ostatnio się troszeczkę wciągnęłam w ten realizm magiczny i to jest takie, wiecie, że jest jakaś tajemnica, ale nie do końca i to niby jest nieprawdziwe, niby jest. E, takie naprawdę fajne niedopowiedzenie jest w tych książkach. Idziemy dalej. Kolejny to jest Przedwiośnie. Powiem szczerze, że Przedwiośnie, Przedwiośnie chyba nie przeczytałam całego w liceum. Chyba przeczytałam tylko początek, bo ja jestem taka, wiecie, wszystko na ostatnią chwilę. Więc ja te Przedwiośnie zaczęłam czytać, jak już było przed samym omawianiem, a jak już zaczęliśmy omawiać, to ja już przestałam czytać, ale no ja i tak bym nie pamiętała tego Przedwiośnia, <laughs> dlatego dobrze, że teraz, że teraz sobie to wszystko odświeżyłam i naprawdę, naprawdę jest mądrze napisana książka. Rozumiem, czemu może nudzić licealistów, ale no, mi już jako dorosłemu czytelnikowi, który gdzieś tam czyta po prostu dla przyjemności, a nie dlatego, że każą w szkole, powiem szczerze, że ta książka mi bardzo przypadła do gustu, że to jest Jedna, jedna z takich książek, które gdzieś tam się rozumie dopiero po, po jakichś tam latach i dopiero ona wtedy nabiera, nabiera wartość. Następne, Adwokat Diabła. Jak ja, słuchajcie, obejrzałam film po tej książce, to ja myślę, no nie, no jak można tak książkę zepsuć? Ta książka, fabuła książki i fabuła filmu to są dwie różne historie. Jedyne co, nawet, nawet główny bohater ma inaczej <laughs> nazwisko. Jedyny jakby wątek wspólny, no to jest to, że jest ten chyba jeden, jeden proces jest wspólny i, i to, że, i to, że tam jest ten adwokat i że pracuje w tej kancelarii. I to jakby, to jest wszystko. <laughs> Także bardzo się zdziwiłam. E, mi się dużo bardziej podobała książka niż film. Ja ogólnie jestem zawsze team książka. Są, no niektóre, no są przypadki, e, zwłaszcza na przykład seriali, gdzie jestem team serial, e, dlatego że czasem z całkowicie bezwartościowej książki e, można zrobić naprawdę fajne, fajną rzecz do oglądania. Dobrze. Szeptucha. Szeptucha, czyli kolejna, e, kolejna książka Katarzyny Bereniki Miszczuk. Szeptuchę tutaj połączę też z Żercą. Żerca? Nie, z Nocą Kupały, czyli drugim tomem tego cyklu Kwiatu Paproci. E, dlaczego połączę? No ja niby nie przeczytałam tego, tej Nocy Kupały, e, ale jestem w osiemdziesięciu pięciu procentach i po prostu no, większość z tej książki przeczytałam w maju. E, dlatego myślę, że jestem w stanie się wypowiedzieć na temat tych dwóch książek w tym momencie. Szeptucha, no, no to jest cały czas ten, ten fajny klimat, e, fajnego żartu, e, fajnych, e, fajnego klimatu, książ-, fajnego klimatu. To jest Polska, e, która jest całkowicie słowiańska. Mamy jakby czasy obecne, ale nie przyjęliśmy chrześcijaństwa. No i nasza główna bohaterka musi odbyć rok praktyk u szeptuchy, aby zostać pełnoprawnym lekarzem. I naprawdę, ja się dobrze bawię przy tych książkach. Ja tam do mnie nie trafiają jakby, wiecie, że o, że tutaj główna bohaterka taka, sraka i owaka. Dla mnie się liczy to, że książkę się dobrze czyta, że mi dobrze poprawia humor, że no po prostu, że się dobrze bawię. I to wszystko. Ja czytam, słuchajcie, dla rozrywki, a nie żeby się skupiać na, na tym, czy bohaterka jest infantylna, czy nie. Czasem wiadomo, to przeszkadza, ale jeżeli tło jest super i tak dalej, no ludzie mówią, że jest infantylna. Już ja to wspomniałam w moim reading vlogu, ale kurczę, ona ma dopiero dwadzieścia cztery lata. Ja w dwadzieścia cztery lata brałam ślub, ale Czy ja byłam wtedy dojrzała? <laughs> Ja nie sądzę, żebym ja teraz była dojrzała e, tak do końca. <laughs> Ja się cały czas czuję jako dziecko, pomimo tego, że sama już jestem mamą. E, więc jakby, kurczę, niech każdy ma prawo zachowywać się jak chce. No, główna bohaterka miała być tak nakreślona, nie inaczej. E, mnie ona bawi. Nic, nic do tego nie mam. I jakby też łączę te dwie książki, dlatego że mm, Szeptucha kończy się w, jakby w momencie e, takim, że ona mogłaby być jakby z, razem z tą Nocą Kupały jedną książką. Jeszcze nie wiem, jak się Noc Kupały kończy, e, ale jakby no, to jest po prostu, wiecie, jakby kończył się jeden dzień w jednej książce, a następny dzień był w drugiej książce. To jest coś jak, jak Osobliwy dom pani Peregrine, że tam tak naprawdę można by połączyć te trzy części, trzy, no chyba czwarta jest teraz, te, wszystko w jedną, bo tam jest wszystko ciągiem. Tak samo też to. E, Okej. No i co? I chyba idziemy do gwoździ, do gwoździów, gwóździów, po, gwo, gwoź, <laughs> do gwoździ programu. I to są te dwie książki, które ja mam tutaj. Tam, tararam. Przeczytałam Lolitę. E, słuchajcie, no kurczę, te wydanie naprawdę ogólnie, słuchajcie, bardzo fajnie jest książka przetłumaczona. Ja muszę tutaj wspomnieć o tłumaczce. Mam nadzieję, że ją zaraz otłuma- Ja cały czas myślałam, że to jest tłumaczka, to jest tłumacz. <laughs> Ale zrobiłam lipę. <laughs> Yy, ja nie wiem, czemu ja myślałam, że to tłumaczka była. No nic, ale przełożył Michał Kłobukowski. I powiem Wam, że to tłumaczenie to jest naprawdę majstersztyk. Te wszystkie gry słowne, to, to jakieś zdrobnienia, jakieś ten, no kurczę, no bajka. No naprawdę bardzo podziwiam, bardzo podziwiam pana Michała. No na przykład, wiecie, główny bohater ma nazwisko Humbert i ona, Hum, Humbert? Nie wiem, czy ma na imię Humbert właściwie, no to tak ciężko, ciężko stwierdzić. On na siebie mówi właśnie w różnorakie sposoby. Jego żona to jest e, pani Humbertowa, Humpciowa i jakieś tam, <laughs> to jest, no naprawdę ma, główny bohater to ma tyle myśli w głowie, że to jest szok. I mi ta książka się podobała nie ze względu na fabułę, ją oczywiście pomijam wątek zakochania się w dwunastolatce i to, no, to jest raczej schorzenie psychiczne, problem z seksualnością, jeżeli podoba się komuś dwunastoletnie dziecko.
Dlatego to całkowicie pomijam. Ale styl, styl pisania Nabokowa i jakby, jakby to wszystko, no ja się przy tym, ja się przy tym dobrze bawiłam, tak, <laughs> tak naprawdę. Nie wiem, czy wstyd mówić, czy nie. Ale, ale ta książka była naprawdę dobrą pozycją. Jedyne co, ja ostatnie chyba sto stron, to ja po prostu przefrunęłam przez nie, bo nie dałam już rady czytać jakby... Mm, chciałam tę książkę skończyć czym szybciej, a nie byłam jej w stanie czytać jakby tak, wiecie, patrząc tylko na słowa, nie czytając ich w głowie. A tej książki się tak nie da, tutaj trzeba czytać każde słowo po słowie, bo inaczej ja w ogóle traciłam wątek, ja nie wiedziałam, co jest napisane. I doszło do tego, że pod koniec ja już omijałam całe akapity i patrzyłam, gdzie mniej więcej jest tylko treść fabuły, a nie y, gonitwa myśli głównego bohatera. To był taki jedyny, jedyny dla mnie minus y, tej książki, ale naprawdę polecam, czytajcie Lolitę. Ja ją przeczytałam y, dlatego, żeby sięgnąć po moją mroczną Vanessę i jakby znać kontekst. Ja jeszcze bym bardzo chciała się wczytać w, w też jakby konteksty zawarte już w Lolicie, nawiązujące do innych dzieł literackich, po prostu z czystej przyjemności dla, dla swojej własnej wiedzy. I wisienka na torcie. Słuchajcie, miłość, miłość tego roku na pewno. Czarne Miasto Marty Knopik. To jest coś, po co każdy powinien sięgnąć. To jest, słuchajcie, opowieść o, o tęsknocie, o życiu, o prostocie, o, o tym, jacy jesteśmy, o tym, jakie, jakie są nasze rodziny, nasz, nasi sąsiedzi. To jest podróż do, do naszego serca, do naszej duszy i też utrzymana w tonie realizmu magicznego. Um, nie jestem w stanie nic Wam więcej powiedzieć, dlatego że ta książka sięga tak głęboko w moje serce, że ciężko jest mi wyrazić słowami tak naprawdę, <laughs> tak naprawdę o czym, o czym to dokładnie jest i, i dokładnie jakby to, to zrecenzować. E, Przeczytajcie sami, przekonajcie się. Dobrze. To już jest koniec tego podsumowania. Przeczytałam dwanaście, dwanaście książek chyba. trzynaście książek. Albo dwanaście i osiemdziesiąt pięć setnych, jak kto woli. I zaczynamy, słuchajcie, nowy miesiąc. Pochwalcie się, co wy przeczytaliście w tym miesiącu koniecznie. Dajcie znać, co ciekawego. Może, i, może ja bym sięgnęła chętnie. Mam co prawda już dużą listę książek do przeczytania na ten miesiąc, ale no tak samo jak Czarne Miasto. Czarne Miasto weszło mi bardzo do skoku. A co się okazało? Dajcie znać, czytajcie książki, trzymajcie się, pa!